Tomek, zawsze mówi się, że punkt trzeba szanować, ale remis w takich okolicznościach na pewno jest dla Was bolesny.
Tak, na pewno, ale sami sobie to urządziliśmy, tą, ten dramatyzm tak naprawdę. Nie wiem, w pierwszej połowie gramy bardzo dobre zawody, wchodzimy na drugą połowę i nie umiem powiedzieć po prostu, co się stało. Wypada mi tylko przeprosić za tą drugą połowę kibiców, tych, co nas oglądali.
Miłosz, za nami niesamowity mecz na arenie Lublin. Jak on wygląda z Twojej perspektywy?
No na pewno ciekawy mecz, no dla kibiców na pewno, dla nas trochę kurde dużo nerwów w przerwie gdzieś niepotrzebnie, bo pierwszą połowę troszkę przespaliśmy, gdzieś Motor widać było, że, że lepiej operuje piłką, no ale myślę, że w drugiej połowie dobrze zaczęliśmy mecz, no ale niestety rzut wolny dla, dla Motoru, gdzieś tam y, brak koncentracji, strzelili te bramki, w sumie już było trzy zero, ale ja cały czas naprawdę, niech pan uwierzy mi, że, że wierzyliśmy w to, że, że jesteśmy w stanie to przynajmniej wyrównać, tylko powiedziałem chłopakom, strzelmy jedną bramkę. Udało się strzelić, no i tak jak widać trzy trzy.
I tam było mnóstwo zamieszania przy tym golu na trzy do trzech, ale z Twojej perspektywy spalonego nie było.
Nie no, dla mnie jestem stu procent pewny, że, że spalonego nie było. Gdzieś tam sędzia chyba widocznie, nie wiem, bo przecież w ogóle zawodnik tamten od z Motoru mi podał piłkę, a w ogóle ja nabiegałem z dwudziestego metra i no, nie było szans na spalonego. Gdzieś tam sędzia widocznie, nie wiem, coś źle zauważył, ale na końcu podjął dobrą decyzję.
Pokazaliście dzisiaj, że trzeba wierzyć zawsze i walczyć do końca.
No tak, no wiara to jest najważniejsze, co może być, no bo wiadomo, trzy zero można, mogliśmy się podłamać i tylko chronić się przed tym, żeby nie dostać czwartej czy piątej bramki. My pokazaliśmy, że, że, że mamy charakter, chcemy, chcemy strzelać bramki i, i udało się, dzięki Bogu.